Siemano mordy, z tej strony Majki Team Pleciona.
I Lasocki Struga Klocki.
Jest majóweczka, już startujemy, jesteśmy na mecie Lasockiego, gdzie wystrugał swoją życiówkę bolenia 80 ile? Przypomnij.
84.
84, także ambicje na dzisiaj są postawione bardzo wysoko. Każdy może dzisiaj złowić tak naprawdę życiówkę. Najpierw szczupak, później boleń. Jak będziemy dzisiaj działać?
No ja się nastawiam na szczupaka. Na razie nic się nie dzieje, gdyby
Woda martwa jest totalnie.
boleń mocno żerował, to byśmy to po prostu widzieli.
Dokładnie. Mieliśmy dzisiaj przymrozek w nocy. Dzisiaj skrobałeś szyby z rana. Jest mgła nad wodą. No proroczo to się nie zanosi, słuchajcie. Ja proponowałem, nie mówiłem, Piotrku, pojedźmy później, no ale ty naciskałeś na ten poranek, tak?
Ja proponowałem, żebyśmy nocą wyjeżdżali.
No właśnie, no dobrze, ale zobaczymy, słuchajcie, jest maj, a w majówkę wszystko wydarzyć się może, tu żadne reguły pełnie, przymrozki i tak dalej nie mają znaczenia, bo jest majówka, ryba jest pobudzona do żerowania, potarle, czuje wiosnę i możliwe, że dzisiaj przywalimy naprawdę dużą rybę. Dzisiaj albo dużo, albo słuchajcie, pokażemy wam też, jak działają Twitche, bo dzisiaj zabraliśmy ze sobą dużo różnych Twitchów, także na pewno materiał będzie ciekawy, zostańcie z nami.
Albo dużo.
Bang, bang, beczki są gotowe, już je wodujemy i lecimy na te piękne starorzecze.
For the record, you ain't tryna grow, then it's done for you. For the record, lab on me going
1 maja, kolejka na slipie, jak to... Oj, to mój przypon, już zakosił, fluorokarbonowy przyponik. Kolejka na slipie, moja beczka czeka, bo niektórzy się guzdrają, a słoneczko już wysoko i rybki czekają. Mgła zaraz zejdzie i powinno się dziać. Szczupaków tu raczej nie ma, skoro te kaczuszki sobie tak pływają spokojnie, malutkie.
On record, off record, I still count wins when they got it. On record, off record, I
Piękny kotlecik poleciał. Anno Domini 2022, majówka. Piotrek chciał po głębokiej wodzie, tak? Bo tu mamy 2 metry po prawej. 2 metry, a to mamy pół metra po lewej, tak? Ale na tej płytkiej? Dobra, i lecimy na płytką. Ja też chciałbym tą płytką opierdzielić. A, piękna pszczoła.
Back, you ain't that, then it's whoa, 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 whoa.
Co rzut ściągam jakiś syf i zresztą jak tu widać, o, wszędzie jest syf w wodzie, jednak starorzecza Wisły to nie to co starorzecza Bugu i w ogóle zobaczcie, jak to wygląda wszystko, jakaś pijana na wodzie, liście, ta woda jest brudna. Uff, kurde, no najgorsze jest to, że nie czuję wody, nie? Nie czuję wody. Łowiłem już na obrotówę, na gumę, teraz zmieniłem na wahadło, kombinuję i za każdym razem coś ściągam. Dobrałem taki zestaw uniwersalny, wędkę 12-35 SG4. Ona ma długość 2,51. Do tego zauberek 3000. Cały po prostu wobler twitchowy, który założyłem od razu w syfie, no. Także nie ma co się zastanawiać, słuchajcie. Jest majówka, jest piękna pogoda tak naprawdę, a ta woda, jak widzicie, jest martwa, jest w niej mnóstwo syfu, nie ma żadnych uderzeń, nie ma nic. Płyniemy w stronę ujścia małej rzeczki, w stronę czystszej wody. Pikszak 20, bez dociążenia, Savage Gear do 35 gramów i zobaczcie. I jak trzeba, to się po prostu rzuca. Pikszat nie waży dużo, a jednak robi troszeczkę zamieszania w tej wodzie. I można naprawdę na niego złapać dużą rybę, bo na te pikszady paliśmy już wcześniej w majówkę 20 właśnie piękne ryby. Ja 107, Marek 110, dużo, dużo metrówek, 90. Na takich płytkich wodach w majówkę pikszat no, robi bardzo dobrą robotę, 20-centymetrowy. Także warto go mieć, słuchajcie, w pudełeczku i rzucić sobie nawet parę razy. Zobaczyć, jak nic innego nie daje rezultatów. Może właśnie wtedy traficie no coś większego, a i słuchajcie, takie rybki na to siadają i 60 i 50 parę pewnie by na to siadło. Słońce ostro daje. Już tak naprawdę powinniśmy mieć po kilka ryb, ale zauważyliśmy, że w stronę, tak jak mówiliśmy, tej ujścia rzeczki, woda się troszeczkę robi bardziej klarowna. Dlatego umówiłem się z Piotrkiem, że on leci prawym brzegiem, ja lewym brzegiem. Płyniemy po parę rzutów, zatrzymujemy się i dalej, i dalej. Dość aktywnie płyniemy w stronę tej rzeki i może coś się uda, bo był plan, żeby przyjechać samochodem, ale spróbujemy. Może gdzieś w połowie drogi już się zaczną jakieś pierwsze ryby.
No pokaż tutaj do kamery do mnie, co założyłeś. Tomasz Żaroń, pozdrawiamy cię serdecznie.
Pozdro Tomek. Leci.
Przechodzisz na większy kaliber teraz, tak?
Zobacz.
Woda jest płyciusieńka, tu mamy dosłownie 25 cm wody.
Wydaje mi się, że to może być fajne miejsce, bo jest taki przedeszcz.
Pokażę widzom, ile jest, zobacz. Dotąd. No to nie lepiej, pół metra.
I patrz jak chodzi żaroń.
To jest fajna meta na majowego szczupaka. Ja założyłem na taką metę, zobaczcie co, Wolf Tail od Strike Pro, to jest Junior, Shallow, czyli on będzie szedł bardzo płytko, on jest ciężki, ja mogę nim bardzo daleko rzucić i ja mam tą przewagę nad tobą, Piotrek, że ja mogę bardzo wolno go prowadzić. Łapiemy się wszystkiego, malutka obroteczka, dwójeczka i słuchajcie, to jest piękne, jak udało się dobrać zestaw, bo zobaczcie, i tym zestawem, to jest wędka do 35 gramów, mogę rzucić sobie 20-centymetrową gumą, a i spokojnie sobie jestem w stanie precyzyjnie i dobrze poprowadzić taką małą przynętę. Ale zobaczcie, wszystko zmieniamy, kombinujemy, jesteśmy w pięknym miejscu, tu jest wyspa dookoła, opływa troszeczkę ją nurt, jest takie wypłycenie. No tak naprawdę bankówka, by ktoś powiedział, a nie mamy żadnego kontaktu z rybą, dlatego chyba tutaj podejmiemy taką decyzję, że po prostu zmienimy miejscówki i po prostu nawet z buta spróbujemy stricte obłowić rzeczkę, wodę płynącą, tam będziemy mieli większe szanse złapania ryby. Słuchajcie, ulegliśmy presji i płyniemy do Piotrka. Mieliśmy się zbierać, ale Piotrek daje znać, piękna ryba, spina mu się przy koszu, prawie 80 cm. Koło niego jeszcze dwie ryby wyjmują. Także co, zmieniamy plan, nie jedziemy nad rzekę, tylko jedziemy sprawdzić, co tam u Piotrka. Może jest tak, że po prostu szczupaki wszystkie zgromadziły się w jednym miejscu starorzecza tam u niego i dlatego tak biorą. Patrz, jak tu chodzi ryba cały czas. Patrz tam jak ryba się odpaliła dopiero, opóźniło się to.
Gdzie chodzi ryba?
Zobacz, zobacz. A to leszcz pewnie chodzi. Pięknie. Boczkiem go weź tak. O to to. Dobra, wypuść ją.
No to co, Piotrek, na co brało?
No dzisiaj klasyka, no wróciłem do korzeni, można powiedzieć. O, zobaczcie. Proszę bardzo. Klasyka.
Mepps 3.
Mepps trójeczka, miedziany, miedziany.
Ale coś wyjechało ci na to?
55 szczupak, 75 szczupak, którego już mieliśmy w ręku, ale się zawinął w podbieraku i wypadł. No i jeszcze jazik był, 33 cm.
Masz jakieś foteczki, żeby pokazać?
Taki przyłów. Nie mam, szybko do wody, rybki. I jeszcze na KTH dwucalowego też miałem na początku małego szczupaczka.
Aha.
Jeszcze miałem większego, ale niestety no mi obciął.
Ale to słyszałem, że tu ludzie też mieli po dwa szczupaki gdzieś na głowę, ktoś coś złapał.
No tak, no był taki moment, pół godzinki, 40 minut, że ta ryba po prostu brała.
Czyli krótkie okienko było.
Ja się, tak, ja przyjechałem, załapałem się od razu w pierwszym rzucie, miałem rybę, później 3 rzuty, była druga ryba. No i to w pół godziny się wszystko zadziało.
Ja pierdzielę. Fajnie tu się działo. To co, gdzie żeśmy błąd popełnili, powiedz, Piotrek Lasocki?
Sorry, jak ktoś nie ma szczęścia, to i grzebiąc w dupie palec złamie.
No ale tu wszyscy połapali, a my z brzegu połapali, a my na beczkach nic, no.
<laughs> Nie wiem, no powiedz mi, jaki masz pomysł. Ja nie będę szukał wymówki. Może po prostu nie trafiliśmy w dobrym momencie, w dobre miejsce i już.
W dobry moment, w dobre miejsce.
I tyle, no.
Po prostu trzeba przypilnować, bo ty wszystko miałeś z jednej miejscówki. Ty pilnowałeś miejsca.
Znaczy praktycznie, ale zmieniłem miejsce po chwili, bo byłem tu za drzewkiem, a teraz przyszedłem tutaj kawałeczek dalej.
Aha. Czyli możliwe, że byliśmy po prostu w kiepskich miejscach.
Trudno powiedzieć. Bo tu jest wyjątkowo płytko, my zaczęliśmy od głębszych miejsc. Mimo wszystko, bo tam 2 metry, no ale głębszych miejsc.
Dobra, szkoda czasu. Ryby czekają, po prostu żeśmy z nimi minęli. Będzie zaraz drugie okienko i dowalimy ryby. Pakujemy się i płyniemy. Idę już. Zobaczyć, jest ryba. Czyli ruszyły się, można powiedzieć, znowu. Ładny? Ile będzie miał? Fajnie chodzi. Ale płytko zapięty.
No. Jeszcze?
Dobrze jest. Płytko zapięty jest, no.
No. Oj.
Na obrotóweczkę z dociążeniem.
Tak, tak. O, płyń sobie.
Pięknie.
O!
Brawo. Proszę pokazać jeszcze tutaj tą obrotóweczkę, jak to jest dociążone tak ciekawie. Czyli one tutaj lubią bardziej z dna, prawda? Że trzeba dociążać tym.
Nie, no, niekoniecznie.
Jest śrucina założona.
Coś takiego. Wełna własnej roboty.
Tak, to jest wełna dołożona tutaj.
No.
Fajnie. Gratuluję.
Dobra, ostatnia deska ratunku tak naprawdę dla mnie. Łyska. To jest przynęta, która szczególnie w maju daje zawsze piękne ryby, ale na Bugu. Na Bugu daje, słuchajcie, piękne okonie. Zdarzyło mi się na nią połapać. Takie nawet po 40 cm na Bugu. To są naprawdę ładne ryby. Szczupaki, bolenie. No, każda ryba tak naprawdę na Bugu na nią wychodzi. Tutaj tej przynęty może nie znają. Może nie wiedzą, że w nią się wali. Na Bugu ją znają i ją bardzo kochają, można powiedzieć wręcz. Ostatnia meta i ostatnia deska ratunku, słuchajcie. Dizzy Rascal 15 cm na 10-gramowej główce. Mamy tu około 1,5 metra głębokości. Dlaczego taka główka? Chodzi o to, że jest bardzo brudna woda, mętna taka i ta przynęta musi iść naprawdę blisko dna. Z rozmów z ludźmi, którzy dzisiaj połapali ryby, wynika to, że po prostu te ryby biorą niechętnie, nie ma takich mocnych uderzeń, są zaczepione płytko za pyszczek, odprowadzają te przynęty i tak jak widać, my łowiliśmy aktywnie, przemieszczaliśmy się, obłowiliśmy tak naprawdę całe to starorzecze od początku do końca, a ludzie stojąc w jednym miejscu mieli o wiele lepsze efekty, dlatego że stojąc w jednym miejscu po prostu w którymś momencie w końcu przeprowadzili tą przynętę blisko japy szczupaka i on zdecydował się na atak. Dlatego teraz tutaj w tym miejscu sprawdzoną przynętą, bo ten Dizzy Rascal 15 ma nietypową pracę, taką esę mocną, mocno chodzi nawet przy wolnym zwijaniu. O, wyczuwam nawet dno, więc mogę trochę podbić, wyżej dać wędkę. Przy takim wolnym zwijaniu bardzo prowokuje szczupaki, robi dużą falę hydroakustyczną. Sporo metrówek już na niego wyjętych, dużo dziewięćdziesiątek. Miejmy nadzieję, że tutaj też nam da ładną rybkę na otarcie łez, słuchajcie. I co o dziwo, ta przynęta, choć jest typową przynętą szczupakową do takiego właśnie jednostajnego zwijania, niesamowicie sprawdza się też na sandaczach. Bardzo duże ilości sandaczy na te jaskrawe kolory szczególnie żeśmy powyciągali. No i mordeczki, zrzucone są już na brzeg beczki i zakończyliśmy ten dzień.
No, myślę sobie, że wędkarstwo polega na tym, żeby wyciągać jakieś wnioski i wniosek chyba jest taki, że podjęliśmy złą decyzję, nie powinniśmy ulegać presji, ulegać chwili, tylko po prostu no, ryba nie wychodzi, zmieniamy łowisko i łowimy gdzie indziej.
Słuchaj, wiesz, że tutaj płynąc do brzegu też sobie o tym myślałem.
Ale z drugiej strony uświadomiłem sobie, że ostatnio też miałem taką historię i koledzy do mnie zadzwonili, ryba wychodzi, podpłynąłem, złapaliśmy kupę ryb i jeszcze złapałem życiówkę. Więc to są wszystko takie ciężkie wybory, więc mi się wydaje, że mieliśmy szansę tutaj dzisiaj gdzieś tam złapać tą rybę, jak płynąć tam do Piotrka.
Szansa była, no skoro reszta połowiła, no to na pewno była.
Dokładnie, ale słuchaj, żebyśmy nie mieli sobie tego za złe, pojedźmy jeszcze na koniec, na chwilę na jedną metę na tej rzeczce, gdzie zazwyczaj wychodzą szczupaki i sprawdźmy, czy podjęliśmy błędną decyzję.
Możemy sprawdzić. Oby okazało się, że próbujemy.
Jedźmy, bo ja później mi to nie da spokoju. Jedźmy, dawaj. Ty, ale tu jest pięknie, Piotrek, ci powiem. Już wiem, że podjęliśmy błędną decyzję, kurde, bo wolałbym nic nie złowić w takim klimacie niż w tym syfie, co tam pływaliśmy w Wiślanym.
Dokładnie tak.
Jednak ci powiem, że Wisła to nie jest moje łowienie. Ja zdecydowanie wolę takie klimaty jak tutaj. Piękne takie, tak, piękną przyrodę niż ten syf, przecież to tam śmierdziało z tego starorzecza, kurde.
Super, co?
Jezus Maria, Jezus, co się stało?
<laughs> Złamało się.
Co? Co się złamało? Co to?
No klasyk, klasyk.
Ja pierdzielę.
Siedzonko takie misternie tutaj utkane, żeby ładny był kadr, żeby wszystko pięknie wyglądało.
<laughs> Nie no, Lasocki, to naprawdę zawsze potrafisz.
Kurczę, ale za dużo.
Nic się nie dzieje, ryby nie biorą, to się musisz wykąpać. To już któryś raz.
Atest był tam do jakichś 90 kilo, ja ważę więcej, no i poszło.
Ja pierdzielę, no to... Chcieliśmy się wykąpać, chcieliśmy się ochłodzić, bo na zewnątrz zrobiło się już 19 stopni i proszę. Nie wytrzymałeś, skoczyłeś do wody.
Co zrobić? A, telefon.
<laughs> Co, o, słuchajcie, coś pięknego ta rzeczka.
Ej.
Nie połowiliśmy tutaj, łowiliśmy 15 minut dosłownie, ale sprawdziliśmy takie pewne mety, gdzie zazwyczaj Piotrek ma szczupaki tutaj, tak?
I co zrobić?
Więc
Znaczy nie, no dobrze, że nie przyjechaliśmy tu wcześniej, bo pewnie byśmy nie połowili.
i mieliśmy tam szansę na dużą rybę, a tu byśmy nie połowili. No, klimat jest o wiele lepszy, na pewno tu wrócimy jeszcze późniejszą porą, czerwiec, lipiec, jak ta woda się odpali. Ja wiem, że teraz jadę nad Bug, nad Starorzecza, tam jest czystsza woda i podejrzewam, że i bolenia tam trafimy i jakiegoś szczupaczka się uda złowić. Dajcie znać, jak u Was poszła majówka, czy u Was się ryby odpaliły, czy może było podobnie jak u nas.
Czyli odpalił się jak zwykle.
Jak zwykle. Jak materiał się podobał, zostawcie łapkę w górę. No i rozważcie subskrypcję kanału, bo nad Bugiem w maju to nie kojarzę, żebyśmy nie połapali. Jedziemy teraz.
No, ostatnio zaczęliśmy.
Ostatnio było grubo, kto nie widział, było chyba 8 boleni w ciągu jednego dnia. To zapraszam na ten odcinek. No i do następnego, połamania mordy.
Elo!